Moi rostomili, posłuchejcie, jako sie kiejsi wyrzōndzało ze zwierzyntami. Bo niy yny z, z ludziami szło wyrzōndzać, ale ze, ze, zwierzę, ze zwierzyntami a z gowiedziōm też. Na cieszyńskiej ziemi gaździnki a gazdowie, co mieli we chlywie jakisi bydło, lebo gowiedź, to musieli umieć z nimi wyrzōndzać. Krowa, baron lebo kaczyca od malućkigo były uczone, że jak sie na nich cosik huknie, to znaczy, że gaździno lebo gazda po nich cosik chce. Stykło jedno słowo, a już zwierzę wiedziało, co mo robić. Najchytrzejsze były dycki psy a kocury. Psom sie dowało miana, kocurōm też, a jak sie ich zawołało, to leciały ku człowiekowi. Psy dycki, a kocury yny jak miały głód. Pies z gazdōm dycki wszędzi chodził, a jak sie do niego rzōndziło, to sie wszystkim zdało, że wszystko spokopił. A z kocurami było tak, że wiela razy ni miały miana, tuż jak ich gaździno wołała na mlyko, to dycki huk- hukała kuć, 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 kucia. Gazda, co miał konie, musioł zaś go uczyć, kany mo drepsić, jak sie go założy do woza. Dycki furmon a koń mieli takownōm swojōm rzecz, ale było tak, że gazda cosik koniowi, koniowi prawił, a koń mu nigdy nic na to nie rzyk. Baji cichi to było w prawo, heta, co by drepsił w lewo, a pr, co by się zastawił. Krowy gor ty, co sie pasły na miedzy, na lańcuchach, przy kulikach, wiele razy same szły ku chałupie, a smyczyły za sobą lańcuchy. Yny im trzeba było rzyc na swe, co by szły każdo na swój plac. Krowy też wiele razy miały swoje miana. Tuż baj Krachsula, Malina, Gorolka lebo Gwiazdula. Ôny wszystki wiedziały, że kiej gazda cosik po nich chce, to ich pomianuje. Yny na cieloka sie wołało Cićka, bo mało Cićka jeszcze przeca miana ni miała. Inakszy było z gowiedziōm, bo dycki tego było kupa ko- kole chałupy, tuż nie lza było tego wszystkiego pomianować. Ale takowne kury wiedziały, że jak ich gaździno zacznie wołać pi, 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 to na isto mo cosik dobrego w amperku, baj ziemnioki, co zbyły od obiady, obio- od obiadu lebo obili. Małe kurczoczki sie wołało cip, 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 ale kiej sie na kury hukło siedzieć, siedzieć, to gor kohut wiedzioł, że trzeba iść ku chlywu, pomału spać. Pomiyndzy kurami yny kokot mioł czasym miano, bo tuż przeca to ôn kurami regirowoł. Liwy też poradziły poznać, kiej ich gaździno woło, bo jak zahukała liwa, liwa, pila, pila, lebo chyla, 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 chuć, to musiały przyjść baj z miedzy do zogrody. No a jeszcze babuć, bo przeca dycki, kiej gazda mu wyciepowoł gnōj, to go puścił na zogrodã, a potym na niego hukoł: „Nuśka, Nuśka”. Ale jo se myślym, że ôkrōm zwierzōnt gazda a gaździno wyrzōndzali jeszcze aji z tym, co rosło na, na zogrōdce a na grōncie. Gazda jak szoł po miedzy, to prawił ôbilu, coby se pomału rosło, a gaździnka jak podlywała jarzinōm w zogrōdce, to ich głoska, głoskała, a prawiła, coby sie nie boły sarniokōw a nornic, bo ôna sie na nich co chwila dziwo z ôkna. Zwierzę potrzebuje, coby z nim przerzōndzić. Dyć aji tako kura wiela razy za gaździnōm chodziła jako pies za gazdōm, a gaździnka jej dała miano. Baji u nas moji dziecka dały jednej na miano Kasia. Każde zwierzę mo radę, jak sie do niego wyrzōndzo. A jeśli spokopi tōm naszōm rzecz, lebo ni, to już uwidzicie za tydzień, za jakiś czas we Wilije.